Kraków, listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Szare niebo nad Wisłą odbijało nastrój Marka Kowalskiego, gdy po raz ostatni jako pracownik spoglądał przez okno swojego biura na dziesiątym piętrze wieżowca przy ulicy Dietla. Dwadzieścia lat. Dwadzieścia lat poświęconych firmie Tech Solutions Kraków, która zaczynała jako mały startup, a teraz była jedną z najważniejszych firm I T w południowej Polsce. Marek pamiętał jeszcze czasy, gdy biuro mieściło się w dwóch małych pokojach w Podgórzu. Razem z Pawłem Nowakiem, obecnym prezesem, budowali to wszystko od podstaw. Pracowali po szesnaście godzin dziennie, jedząc zapiekanki z budki pod sukiennicami i śniąc o wielkich kontraktach. Panie Marku, czy może pan przyjść do mojego biura? Głos sekretarki Ani wyrwał go z wspomnień. Jej ton był dziwnie oficjalny. Marek spojrzał na zegarek. czternaście trzydzieści, w środę, dokładnie jak przewidywał. Szedł korytarzem, mijając współpracowników, którzy nagle unikali jego wzroku. Czuł się jak skazaniec idący na egzekucję. Ale w przeciwieństwie do prawdziwego skazańca, Marek wiedział dokładnie, co się stanie. Trzy miesiące temu przypadkiem podsłuchał rozmowę Pawła z głównym inwestorem. Firma przechodziła trudny okres. Konkurencja z Warszawy przejmowała klientów, a nowe technologie wymagały ogromnych inwestycji. Paweł potrzebował kozła ofiarnego, kogoś, kto odpowie za stare podejście do biznesu. Marek to dobry człowiek, ale jego czas już minął, usłyszał wtedy. Dwadzieścia lat temu jego wiedza była na czasie, teraz jest balastem. Musimy go zwolnić i zatrudnić młodszych, bardziej elastycznych. Gdy wchodził do gabinetu prezesa, serce biło mu spokojnie. Paweł siedział za mahoniowym biurkiem, unikając wzroku. Obok niego stała Magdalena Wiśniewska, dyrektorka H R, z teczkę pełną dokumentów. Usiądź, Marek. Paweł wreszcie spojrzał na niego. To nie jest łatwa rozmowa. Wiem, po co mnie wezwałeś, Paweł, przerwał mu spokojnie Marek. Nie musisz się męczyć z przemową o restrukturyzacji. Magdalena otworzyła teczkę. Panie Marku, firma musi się dostosować do nowych realiów rynkowych. Pana stanowisko zostaje zlikwidowane. Przygotowaliśmy hojną odprawę. Równowartość rocznego wynagrodzenia plus... hojną. Marek uśmiechnął się gorzko. Dwadzieścia lat życia za rok wypłaty. To brzmi jak biznesowa sprawiedliwość. Paweł przesunął po biurku dokumenty. Rozumiem, że jesteś rozgoryczony, ale to decyzja biznesowa, nic osobistego.
Nic osobistego? Marek wstał. Paweł, pamiętasz Sylwestra dwa tysiące piątego? Gdy dostaliśmy pierwszy duży kontrakt z Tesco, tańczyliśmy w twoim mieszkanku na Kazimierzu do szóstej rano. A gdy twoja córka była chora, kto został w biurze do północy, żeby skończyć projekt za ciebie? Marek, proszę, nie utrudniaj tego. Nie utrudniam niczego. Marek podpisał dokumenty jednym ruchem. Trzy miesiące temu wiedziałem, że to nastąpi. Miałem czas się przygotować. Magdalena spojrzała na niego zaskoczona. Skąd pan wiedział? Marek założył płaszcz. Dwadzieścia lat w jednej firmie to wystarczająco długo, żeby nauczyć się czytać między wierszami i żeby przygotować się na każdą ewentualność. Wyszedł z biura, nie oglądając się za siebie. W windzie spotkał Andrzeja, swojego najlepszego programistę. Szefie, czy to prawda, że pana zwalniają? Chłopak wyglądał na zdenerwowanego. Już nie jestem twoim szefem, Andrzej, odpowiedział Marek, kładąc mu rękę na ramieniu. Ale pamiętaj, czasami koniec to tylko początek czegoś lepszego. Gdy wychodził z budynku, deszcz zaczął padać mocniej. Marek stanął pod daszkiem i wyciągnął telefon. Jedna wiadomość od żony. Jak poszło, kochanie? Odpisał, zgodnie z planem. Teraz czas na fazę drugą. Bożena Kowalska od razu poznała po mężu, że wszystko poszło zgodnie z przewidywaniami. Siedział przy kuchennym stole w ich mieszkaniu na Kurdwanowie, popijając kawę i z dziwnym spokojem przeglądając dokumenty. Dwadzieścia lat, powiedział, gdy usiadła naprzeciwko. Dwadzieścia lat, a zwolnili mnie jak jakiegoś praktykanta. Ale ty się tego spodziewałeś, Bożena wzięła jego dłoń. Mówiłeś mi już trzy miesiące temu. Spodziewałem się i przygotowałem. Uśmiechnął się po raz pierwszy tego dnia. Jutro o dziesiątej mam spotkanie z Tomkiem i Robertem. Czas uruchomić plan. Tomasz Krawczyk i Robert Mazur, jego najlepsi przyjaciele jeszcze z czasów studiów na A G H. Tomek pracował jako główny księgowy w średniej firmie logistycznej, a Robert był doświadczonym prawnikiem specjalizującym się w prawie handlowym. Obaj od lat słuchali narzekań Marka na sytuację w jego firmie. Następnego dnia spotkali się w kawiarni Bunkier na Placu Szczepańskim. Listopadowy chłód zmuszał przechodniów do szybkich kroków, ale w środku kawiarni było ciepło i przytulnie. Więc stało się. Robert, wysoki mężczyzna o siwiejących skroniach, odłożył gazetę. Jak się czujesz? Dziwnie. Marek usiadł przy okrągłym stoliku. Z jednej strony jestem wściekły, z drugiej ulżyło mi. Przez ostatnie miesiące żyłem jak na wulkanie.
Tomek, niski i krępy, ale o bystrym spojrzeniu finansisty, pochylił się nad stołem. Opowiedz nam o tym planie, o którym mówiłeś przez telefon. Marek rozejrzał się po kawiarni. Kilku studentów przy sąsiednim stoliku głośno dyskutowało o egzaminach, para emerytów czytała gazety, barista przygotowywał kawę dla kolejnych klientów. Nikt nie zwracał na nich uwagi. Przez ostatnie trzy miesiące, odkąd dowiedziałem się o planach Pawła, robiłem kopie wszystkich ważnych dokumentów. Zaczął cicho. Mam kompletne dane o wszystkich klientach, ich preferencjach, terminach płatności, słabych punktach w obsłudze. Marek, to może być nielegalne. Robert zmartwił się. Jeśli podpiszesz klauzulę o niekonkurencji, już podpisałem. Marek uśmiechnął się. Ale jest jeden szczegół, którego nie przewidzieli. Klauzula dotyczy Polski. Tomek podniósł brew. Masz na myśli Czechy? Marek skinął głową. Praga to tylko trzysta pięćdziesiąt kilometrów stąd. Połowa naszych klientów to firmy międzynarodowe, które mają oddziały w Czechach. Załóżmy firmę w Pradze, a ja będę pracował zdalnie z Krakowa. Robert bębnił palcami o stół. To może zadziałać, ale potrzebujesz kapitału na start. Mam odprawę, plus oszczędności z dwudziestu lat pracy. Marek wyciągnął telefon i pokazał im zdjęcie. A to jest kopia wszystkich danych o systemach bezpieczeństwa, które instalowaliśmy u klientów. Znam każdą słabość, każdy problem, każde miejsce, gdzie możemy zaoferować lepszą usługę. Boże, Marek, to jest... Tomek pokręcił głową z podziwem. To jest zemsta na poziomie, jakiego nie widziałem od czasów hrabiego Monte Cristo. Nie zemsta, poprawił go Marek. Sprawiedliwość. Paweł uważa, że moja wiedza jest nieaktualna? Pokażę mu, jak bardzo się myli. Robert wziął głęboki oddech. Jeśli mam ci pomóc prawnie, potrzebuję gwarancji, że wszystko, co robisz, jest w pełni legalne. Wszystko, co mam, zdobyłem legalnie podczas wykonywania swoich obowiązków. Marek spojrzał przyjacielom prosto w oczy. Nie wykradłem niczego, po prostu pamiętam bardzo dobrze. Tomek zaśmiał się. A co z finansami? Ile potrzebujemy na start? Sto tysięcy złotych to minimum. Marek pokazał im przygotowane wyliczenia. Na założenie spółki w Czechach, wynajem biura w Pradze, podstawowe wyposażenie i pierwsze sześć miesięcy działalności.
Mam pięćdziesiąt w oszczędnościach, powiedział Robert. Ja mogę dać trzydzieści, dodał Tomek. Resztę musisz wyłożyć ty. Nie ma problemu. Marek uścisnął ich dłonie. Panowie, właśnie zostaliście współwłaścicielami firmy Phoenix Solutions Prague. Phoenix? Robert uniósł brew. Ptak, który powstaje z popiołów, wyjaśnił Marek. Idealnie pasuje do naszej sytuacji. Gdy wychodzili z kawiarni, Tomek zatrzymał się. Marek, czy ty jesteś pewien, że to dobry pomysł? Paweł był twoim przyjacielem przez dwadzieścia lat. Marek spojrzał na płynącą w dole Wisłę. Był, ale przyjaźń to ulica dwukierunkowa. Gdy tylko zaczął traktować mnie jak przeszkodę w biznesie, przestał być moim przyjacielem. Rozdział trzeci. Pierwszy klient. Dwa miesiące później, styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego, biuro Phoenix Solutions Prague mieściło się w nowoczesnym budynku na Praskiej Wacławskiej, ale Marek większość czasu pracował z domu w Krakowie. Zima była wyjątkowo ostra. Temperatury spadały do minus piętnastu stopni, a śnieg pokrywał miasto grubą warstwą. Marek siedział w swoim domowym biurze, przygotowując prezentację dla potencjalnego klienta. Był nim Hans Müller, niemiecki dyrektor I T w międzynarodowej firmie logistycznej Eurotrans, która miała swoje centrale w Monachium, Krakowie i Pradze. Telefon zadzwonił o dziewiątej rano. Herr Kowalski? Hier ist Hans Müller. Głos Niemca brzmiał oficjalnie, ale Marek wyczuł w nim nutę desperacji. Dzień dobry, panie Müller. Dzwoni pan w sprawie naszej oferty? Tak, mamy poważny problem. Nasz obecny dostawca I T nie radzi sobie z obsługą naszych systemów. Mieliśmy już trzy awarie w tym miesiącu. Dyrektor generalny jest wściekły. Marek uśmiechnął się do siebie. Wiedział o tym problemie. Tech Solutions straciła kontrakt z Eurotrans rok temu z powodu zbyt wysokich cen, a nowy dostawca okazał się nieporadny. Rozumiem pana frustrację, odpowiedział spokojnie. Czy może pan przyjechać do Pragi na spotkanie? Albo mogę przyjechać do Krakowa. Kraków będzie lepszy. Jutro o czternastej? Doskonale. Spotkajmy się w hotelu Sheraton, sala konferencyjna numer trzy. Następnego dnia Marek przygotował się jak na najważniejszą prezentację życia. Założył swój najlepszy garnitur, wziął laptopa z przygotowanymi materiałami i pojechał do hotelu. Hans Meller okazał się być szczupłym, pedantycznym człowiekiem o stalowych oczach i precyzyjnych ruchach. Herr Kowalski, przyznam się, że jestem zaskoczony.
Powiedział po niemiecku, gdy usiedli przy stole konferencyjnym. Pana firma jest bardzo młoda, ale pana C V jest imponujące. Dziękuję, ale to nie C V będzie rozwiązywać pana problemy. Marek włączył laptopa. Proszę spojrzeć na to. Na ekranie pojawiły się szczegółowe schematy systemów I T Eurotrans. Dokładne, precyzyjne, pokazujące każdy element infrastruktury. Hans Meller otworzył szeroko oczy. Skąd pan to ma? To są nasze wewnętrzne dokumenty. Spokojnie, panie Meller, nie złamałem żadnego prawa. Marek zachował spokój. Przez dziesięć lat obsługiwałem pana systemy w mojej poprzedniej firmie. Znam je lepiej niż własne mieszkanie. Ale to niemożliwe. Tech Solutions przestała nas obsługiwać rok temu. Właśnie. I od tamtej pory mają panowie same problemy. Marek wskazał na ekran. Widzę tutaj, gdzie jest błąd. Pana obecny dostawca nie rozumie specyfikacji pana systemów backupowych, dlatego macie awarię co dwa tygodnie. Hans pochylił się nad ekranem. Pokaże pan, gdzie dokładnie? Następne dwie godziny Marek szczegółowo tłumaczył, gdzie leżą problemy, jak można je rozwiązać i dlaczego dotychczasowe próby naprawy nie przynosiły rezultatu. Niemiec robił notatki, zadawał pytania, sprawdzał szczegóły. To niesamowite, powiedział wreszcie. Pan zna nasze systemy lepiej niż my sami. Dwadzieścia lat doświadczenia, odpowiedział Marek. Każdy klient to dla mnie inwestycja w wiedzę. Nigdy nie zapominam, czego się nauczyłem. A co z ceną? Hans spojrzał na niego wyczekująco. Marek pokazał mu przygotowaną ofertę. Proponuje pełną modernizację za dwieście tysięcy euro, plus comiesięczna obsługa za piętnaście tysięcy. To jest o trzydzieści procent taniej niż nasza obecna umowa. Hans nie mógł uwierzyć. Przy lepszej jakości usług. Mam niższe koszty niż duże firmy, wyjaśnił Marek. Nie płacę za marmurowe biura i armię menedżerów. Płaci pan za wiedzę i doświadczenie. Hans wstał i podał mu rękę. Herr Kowalski, chcę podpisać umowę jeszcze dzisiaj. Gdy wracał do domu, Marek zadzwonił do Roberta i Tomka. Pierwszy klient! Wykrzyknął do telefonu. Dwumilionowy kontrakt na trzy lata. Gratulacje! Robert brzmiał na podekscytowanego. Ale czy to przypadkiem nie jest klient Tech Solutions? Tak. Marek się uśmiechnął. A jutro mam spotkanie z dyrektorem sieci hoteli Kraków Palace. Też byłym klientem Pawła.
Marek, czy ty zabierasz mu wszystkich klientów? Zapytał Tomek. Tylko tych, którzy potrzebują lepszej obsługi, odpowiedział. A jak się okazuje, to większość z nich. Wieczorem, gdy siedział z Bożeną przy kolacji, żona zapytała, czy nie czujesz wyrzutów sumienia? Marek odłożył widelec. Powiem ci, co czuję. Przez dwadzieścia lat budowałem relacje z klientami. Poznawałem ich potrzeby, rozwiązywałem problemy, dostosowywałem rozwiązania. Paweł myślał, że to wszystko należy do firmy, ale klienci kupują od ludzi, nie od firm. A jeśli Paweł się dowie? Już się dowiedział. Marek pokazał jej telefon. Dziesięć nieodebranych połączeń z Tech Solutions. Jutro prawdopodobnie przyjdzie. I co mu powiesz? Marek spojrzał przez okno na ośnieżony Kraków. Powiem mu prawdę, że jego biznesowa decyzja miała biznesowe konsekwencje. Paweł Nowak przyjechał następnego dnia rano. Marek obserwował z okna, jak jego były szef i były przyjaciel stoi przed domem, najwyraźniej zbierając się na odwagę. Wyglądał źle, zmęczony, zestresowany, o dziesięć lat starszy niż dwa miesiące temu. Bożena, zostaw nas samych, poprosił Marek żonę, gdy rozległ się dzwonek. To nie będzie przyjemna rozmowa. Paweł wszedł do salonu, rozglądając się po wnętrzu. Był tutaj wiele razy, na urodzinach, imieninach, świętach. Teraz jednak atmosfera była lodowata. Kawy? Zapytał Marek uprzejmie. Nie, dziękuję. Paweł usiadł w fotelu. Marek, musimy porozmawiać. Słucham. Straciłem w tym tygodniu trzech największych klientów. Wszyscy przechodzą do twojej nowej firmy. Marek skinął głową. Tak, słyszałem. Przykro mi. Przykro ci? Paweł podniósł głos. Marek, ty celowo niszczysz moją firmę. To jest nieetyczne. Nieetyczne? Marek zachował spokój. Paweł, przypomnij sobie nasze rozstanie. Mówiłeś, że to nic osobistego, tylko decyzja biznesowa. Teraz ja podejmuję decyzje biznesowe, ale wykorzystujesz wiedzę zdobytą w mojej firmie. W naszej firmie, poprawił go Marek. Przez dwadzieścia lat. Każdy klient, każdy projekt, każdy problem to były moje doświadczenia. Myślałeś, że gdy mnie zwolnisz, cała ta wiedza zostanie w twoich aktach? Paweł wstał i zaczął chodzić po pokoju. Masz klauzulę o niekonkurencji. Nie możesz działać na polskim rynku. Nie działam. Marek uśmiechnął się. Moja firma jest w Czechach. Rozmawiałem ze swoimi prawnikami. Wszystko jest w porządku. To podstęp. To biznes. Marek spojrzał mu prosto w oczy. Dokładnie to, czego mnie nauczyłeś. Paweł usiadł z powrotem, zakrywając twarz dłońmi. Marek, ja Ja nie miałem wyjścia. Inwestorzy naciskali. Firma traciła pieniądze. Musiałem kogoś zwolnić. Mogłeś ze mną porozmawiać, powiedział cicho Marek. Mogłeś być szczery. Zamiast tego udawałeś przez trzy miesiące, że wszystko jest w porządku. Myślałem, że będzie łatwiej. Łatwiej dla kogo? Dla ciebie? Marek pokręcił głową. Paweł, znamy się od dwudziestu pięciu lat. Byłem świadkiem na twoim ślubie. Jestem ojcem chrzestnym twojej córki, a ty potraktowałeś mnie jak liczbach w arkuszu kalkulacyjnym. Paweł podniósł głowę. Co mogę zrobić, żeby to naprawić? Nic. Odpowiedź Marka była kategoryczna. Niektórych rzeczy nie da się naprawić. Ale możemy współpracować. Masz doświadczenie, ja mam kontakty w Polsce. Połączmy siły. Marek pokręcił głową. Trzy miesiące temu mogliśmy o tym rozmawiać. Teraz jest za późno. Marek, proszę. Bez tych klientów Tech Solutions zbankrutuje. Pięćdziesiąt osób straci pracę. Właśnie dlatego robię to, co robię. Marek wstał. Twoi pracownicy to dobrzy ludzie. Już rozmawiałem z Andrzejem, Katarzyną i Michałem. Jeśli będą chcieli, znajdą miejsce w Phoenix Solutions. Przeciągasz moich ludzi? Oferuję im lepsze warunki pracy, wyższe pensje, możliwość rozwoju i szefa, który ich szanuje. Marek otworzył drzwi. Paweł, nasza rozmowa się skończyła. Paweł zatrzymał się w progu. Myślisz, że to jest sprawiedliwe? Sprawiedliwe. Marek zastanowił się przez chwilę. Nie wiem, ale wiem, że to są konsekwencje. Przez dwadzieścia lat nie myślałem o sobie jak o konkurencji dla ciebie. Byłem lojalny, oddany, zawsze stawiałem firmę na pierwszym miejscu. A gdy już nie byłem ci potrzebny, wyrzuciłeś mnie jak stary mebel. Ale firma to nie tylko ja. To wszyscy pracownicy, ich rodziny. Miałeś o tym pomyśleć wcześniej. Marek zamknął drzwi. Przez okno obserwował, jak Paweł wsiadał do samochodu. Poruszał się jak człowiek pokonany, złamany. Przez chwilę Marek poczuł ukłucie żalu, ale tylko przez chwilę. Wieczorem, gdy siedział z Bożeną na kanapie, żona zapytała, czy to już koniec? Nie. Marek objął ją ramieniem. To dopiero początek. Phoenix Solutions ma już pięciu klientów i rośnie. Za sześć miesięcy otworzymy pierwsze biuro w Krakowie. A co z Pawłem? Paweł będzie musiał się nauczyć tego, czego ja nauczyłem się trzy miesiące temu. Marek spojrzał na śnieg padający za oknem. Że w biznesie nie ma przyjaciół, są tylko partnerzy i konkurenci.
Nie żałujesz niczego? Marek zastanowił się długo. Żałuję, że straciłem przyjaciela, ale nie żałuję, że odzyskałem szacunek do siebie. Telefon zadzwonił. Robert. Marek, mam wiadomości. Głos prawnika brzmiał podekscytowanie. Właśnie dostałem telefon od dyrektora finansowego Metro Group. Chcą się z nami spotkać w sprawie obsługi I T dla całej sieci sklepów w Europie Środkowej. To jest... Marek wstał z kanapy. To jest kontrakt wart dziesięć milionów euro. Właśnie, spotkanie w przyszłym tygodniu w Warszawie. Gdy kończył rozmowę, Bożena spojrzała na niego z uśmiechem. Widzę, że Feniks rzeczywiście powstał z popiołów. Tak. Marek usiadł z powrotem. I tym razem będę pilnował, żeby nikt nie podpalił mu skrzydeł. Za oknem śnieg padał coraz gęściej, pokrywając Kraków białym kocem. Gdzieś w mieście Paweł Nowak prawdopodobnie siedział w swoim biurze, próbując znaleźć sposób na uratowanie firmy. Ale Marek już o nim nie myślał. Myślał o przyszłości. O Phoenix Solutions, które za kilka lat mogło stać się jedną z największych firm I T w Europie Środkowej. O tym, jak dwadzieścia lat doświadczenia i trzy miesiące planowania mogą zmienić życie człowieka. Wiesz co, Bożena? By powiedział, patrząc na padający śnieg. Czasami najlepsze, co może się człowiekowi przytrafić, to gdy ktoś mu pokazuje drzwi, bo dopiero wtedy odkrywa, ile drzwi może otworzyć sam. Bożena przytuliła się do niego. Kocham cię, Marek Kowalski. Tego starego i tego nowego. Nowego, roześmiał się. Ja się nie zmieniłem. Po prostu przestałem się bać używać tego, co umiem najlepiej. I gdy krakowska zima okrywała miasto śniegiem, Marek Kowalski planował już kolejne kroki w budowaniu swojego imperium. Dwadzieścia lat doświadczenia, trzy wierni przyjaciele i jedna zdrada, która okazała się największym darem jego życia. Feniks rzeczywiście powstał z popiołów i tym razem miał zamiar latać bardzo wysoko.